Witajcie. Prosiliście mnie o 5 przypadkowych faktów o mnie. Zresztą Magic 2 mnie zatagowała, więc oto i on. Ogólnie kojarzy mi się z tym tagiem tylko jedna scena z filmu typu Introduce yourself, no way. Introduce yourself, okay. Shabuya, shabuya, wrong call. Dobra, głupie to było, ale rewelacyjny film, bardzo lubię w ogóle takie cheerleaderki, takie tam No ale dobra, nieważne. Ogólnie, 5 przypadkowych faktów o mnie. Oto i one. Pierwszy. To może zacznę od tego, jak mam na imię, bo też wielu z Was się pytało, więc Marzena. Marzenie. Nie wiem, w ogóle śmieszna historia z tym imieniem, bo mi dała je sąsiadka, bo moja mama w ogóle nie miała pomysłu, w ogóle miała być chłopcem. Moja mama nie miała pomysłu, jak mi dać na imię, jak to w końcu dziewczynka wyszła. No i tak myśleli, myśleli i w końcu sąsiadka przyszła i mówi, niech to będzie Marzena. I tak spojrzeli na siebie i powiedzieli, a niech będzie. Więc jestem Marzena. To taki niby mały fakcik, nie? Drugi fakt o mnie to to, że jestem świeżo upieczonym technikiem farmacji. Może nie zapeszajmy, bo wyniki egzaminu dopiero za tydzień, ale jestem dobrej myśli, mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Praktyki w aptece miałam już zaliczone, bo naprawdę rewelacyjnie się tam czuję w swoim żywiole. No ale stwierdziłam, że technik farmacji troszeczkę nie wystarczy jak dla mnie, więc od października zaczynam nowe studia, odnowa biologiczna z żywieniem człowieka. Tak więc, moje kochane, jakby co, będę dawać Wam potajemnie newsy i małe sekrety na temat żywienia i diet i mam nadzieję, że wspólnymi siłami coś tam zdołamy po prostu wymyśleć na temat naszego ciała, żywienia i takie tam. Kolejną rzeczą, z którą mogłabym się z Wami oczywiście podzielić, jest to, że chciałam być zawsze aktorką. Moi mili. Patrzycie na mnie i myślicie, czy ona może być gwiazdą filmową? Co ona w ogóle mówi? Gdzie ona do telewizji? Ale ja nie o telewizji mówiłam. Chciałam być aktorką teatralną, przeżywać wszystko na scenie. I nawet byłam przez jakiś czas w teatrze rapsodycznym. W ogóle świetna sprawa. I ogólnie tak się tym podjarałam całą sceną i teatrem, więc stwierdziłam, był casting na Romea i Julię, słuchajcie. To było kilka lat temu, więc... Ale ogólnie mój wygląd mało się zmienił, może byłam troszeczkę szczuplejsza, chociaż nie wiem. Dobra, nieważne, to nie jest w ogóle istotne. Był casting u mnie w mieście na Romea i Julię.
Ogromny po prostu w teatrze i było mnóstwo ludzi i czekałam na ten casting, byłam w ogóle po szkole, biegłam po prostu z jęzorem na brodzie i mówiłam, będę Julią, będę Julią i tak sobie po prostu byłam pozytywnie nastawiona, tak? Ogólnie spędziłam na castingu chyba 8 czy 9 godzin po szkole, czyli po prostu i bez jedzenia, czajcie, nim nic nie jadłam. To był jeden z niewielu takich <laughs> dni. I po prostu tam było coś takiego, że dali mi partnera i musieliśmy się tekstu nauczyć. Partner był fatalny, w ogóle w dresie, o Jezu, jak sobie go przypomnę, to ja mówię, no ty, Romeem, to nie będziesz, ale ja Julią, owszem, owszem, będę Julią. No i ogólnie pozytywnie byłam totalnie nastawiona. No i poszliśmy, ja ogólnie miałam taką wizję, słuchajcie, że ja się tak, bo był taki piękny fotel, taki bardzo stary, piękny fotel i ja mówię, ja wezmę się tak położę, tak rozmarzę. W ogóle jakoś głupio byłam ubrana, tam niektóre dziewczyny paradowały w takich lekkich sukieneczkach, a ja ubrałam dżinsy i nie wiem, tak, była taka moda, że dżinsy i jeszcze spódnica dżinsowa i w ogóle jakaś bluza, nie wiem, jaka wiocha była, ja pierniczę. No i tak się ubrałam. I ja mówię, ja zagram rozmarzoną, słuchajcie, rozmarzoną zagram. I ja tak się rozłożyłam na tym fotelu, a dyrektor, główna osoba w jury powiedziała, a ja zaczęłam mówić już, nie? A on mówi, co ty robisz? A ja mówię, ja rozmarzoną robię. A on, ty wyglądasz jak naćpana prostytutka. I po prostu moja Julia, po prostu potem wracając do domu śpiewałam, nie będę Julią, do mnie nie pasuje. I sorry, Julią już nie byłam. No i a propos aktorstwa, to naprawdę nie poddałam się, tak? Ja po prostu cały czas mam nadzieję, że po prostu Hollywood, Bollywood, może cokolwiek będzie w życiu moim. Bo jeszcze po prostu, kiedyś jak byliśmy małe, miałyśmy swój kabaret. Ho, ho! Nie to, żebym wam chuchała, po prostu taka była nazwa, ho, ho. I ogólnie fajne było. Mój brat tańczył tam taki mały, w takim ogromnym podkoszulku 100 mila i po prostu fajnie było. Wygraliśmy oczywiście taki wielki casting na kabarety, więc ho, ho, niech żyje. No, kolejny casting był na M jak miłość w ogóle, co to była porażka. Ja nie wiem, czy w ogóle moje zgłoszenie zostało wysłane, bo tam jakieś co chwila błędy wyskakiwały. No ale jak sobie przypomnę, jak po prostu przed kamerą chodziłam z lalką i włączyłam z internetu płacz dziecka, że niby je uciszam i rozmawiam z Piotrkiem, jako Kinga miałam być. No ale nic, niech M jak miłość Żałuję. Okej, słuchajcie, w ogóle muszę się trochę sprężać z tymi faktami. Kolejny fakt o mnie to uwielbiam po prostu gotować. Kocham nad życie gotować, tak samo jak jeść. Bardziej gotować, bo jeść, gotować. Obydwa tak samo, kocham. A moją inspiracją jest Gordon Ramsay. Kocham człowieka naprawdę bardzo, jest moim idolem i oglądam wszystkie programy, jestem po prostu z nim zauroczona i nawet mi nie przeszkadza to, że on tak przeklina. No, ten typ tak ma. Ogólnie w szkole i moi znajomi wszyscy mówią, że jestem drugą Nigellą, co po prostu bardzo mi pochlebia, chociaż ja w życiu bym się do niej nie porównała. Ale tak jakoś jest. Dziewczyny mówią, że i figurka, i gotowanie, więc naprawdę było mi bardzo miło, gdy takie rzeczy słyszałam. Więc tak, gotowanie jest. <laughs> Kolejna sprawa o mnie to fakt taki, że gdy oglądam filmy typu jakieś o sporcie, że ktoś tam biega, że ktoś tam tańczy, że ktoś tam boksuje się, a już nie wspominając Rocky Balboa. Słuchajcie, ja nie wiem, czy wy tak macie, ale ja tak mam, że po prostu od razu film się kończy, ja idę do pokoju i robię to, co taka osoba w tym filmie. A jak po prostu taniec, to próbuję po prostu tańczyć modern jazz dla otyłych, a po prostu jak leci Rocky Balboa, to wbiegając po schodach ja słyszę tą muzykę, nie wiem, czy wy tak macie. Albo jakiś boks, to ja po prostu potem po tym filmie idę do pokoju i boksuję się z moim własnym bratem. Więc ja tak mam. Ale nigdy mi to nie wychodzi, po prostu jak następnego dnia się budzę, to już mi przechodzi cała fascynacja danym sportem. Cóż by tu jeszcze wam powiedzieć? <laughs> Może fakt taki, że ja nigdy nie mam się w co ubrać. Prawda jest taka, bolesna, wszyscy po prostu na mnie krzyczą, ale ja nigdy nie mam się w co ubrać. Moja szafa pęka w szwach, mam walizki po każdej stronie szafy, pod łóżkiem, łóżko już mi się po prostu zarwało, bo te walizki tam stoją. I po prostu ja nie mogę ani wyrzucić ubrań, ani nic na siebie włożyć, więc po prostu niech mnie Gok ratuje. On się na tym zna, on by mi po prostu zrobił na tych wieszaczkach takie różne style, żebym ja sobie mieszała, bo pełno tego jest, no ale co z tego, jak ja tego nie używam, po prostu nie wiem. Nie wiem, co wam tu jeszcze powiedzieć, kochani, co byście chcieli wiedzieć o mnie. Dobra, może chcecie coś wiedzieć, to pytajcie. Ja ogólnie jestem otwarta na wszelkie pytania. Przepraszam, że nie wszystkim odpisuję, ale ja w ogóle się nie spodziewałam, że tylu kochanych ludzi będzie do mnie pisać, więc bardzo wam dziękuję za te wszystkie subskrypcje, za te wszystkie prywatne listy i to naprawdę mnie tak pobudza do działania, że będziemy robić więcej, że damy rady, że te komentarze to tam te złe, to sprawiają, że jesteśmy tylko silniejsze, no bo wiadomo, nikt po prostu Nie stał się silniejszy od tego, że ludzie ich głaskają po głowie i mówią, ale jesteś fajny. Nie, właśnie złe komentarze właśnie są fajne, więc ja jestem jak najbardziej na tak. Dobra, kochani, kończę, bo czas ucieka, a mam nadzieję, że miło spędziliście czas i do następnego. Bye, bye.